Elo, siemano, z tej strony AVOGAMES. W dzisiejszym odcinku pokażemy wam, jak zagrać w Duck Hunta, czyli razem widz- z widzami wybraliśmy się na tą oto mapkę i oni, widzowie, mają za zadanie yy, po prostu przejść swój tor przeszkód, a ja mam za zadanie ich po prostu zabić. I ten, kto przejdzie cały tor przeszkód, to otrzymuje ode mnie skina. Także zobaczymy, jak moim widzom to wyjdzie. Ja tutaj biorę A W P i rozpoczynamy. Czas, start, lecimy. Oj, kurczę.
Ja mam sposób, nie?
Jest jeden.
O Jezu, ale byłem blisko śmierci. Cholera. O Jezu, kto taki...
Ale granatów na, na łeb mam. Dobra, Krycha chyba przeszedł, bo był dość szybki. O nie. Jest.
Zielony mordo.
Chyba flash, dobra, flash.
Ej, czekaj, bo ja wam rzucę. Wam rzucę.
Wabik.
Bierzcie, bierzcie, bierzcie. Zas wszystko zasmukujmy, wszystko. Wszystko zasmukujmy. Let's go. A tu tylko są te. Aha, jest.
O nie, jeszcze muszę przeładować. Kurde.
Jest, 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 jest.
Jest.
Nice. O, ja dostałem przez smoka.
Ja
Co to wyszło? Co to wyszło? Chłopaki na końcu. Nikt nie wiedział, co się dzieje.
Don't you know, pump it up. You got to pump it up. Don't you know, pump it up.